Środa, 8 dzień lutego, to są informacje piotrkowskie. Jacek Wiśniewski, witam i zapraszam na serwis. Kilkudziesięciu uczniów przy dźwięku syren i werbli dziś przed urzędem ponownie wyrażało swoją niechęć do planów przeniesienia siedziby 4 LO z budynku przy Wojska Polskiego. W tym samym czasie urzędnicy w obecności radnych, władz szkoły, rodziców oraz mediów wyjaśniali, dlaczego musi dojść do przeprowadzki.
Licealiści nie tylko na transparentach wyrażali swoją niechęć do planowanej przeprowadzki. Wyraz niezadowoleniu ze zmian dawali, skandując hasła. Uczniowie nie chcą się przenieść, bo jak mówią, w obecnym budynku szkoły przy Wojska Polskiego czują się jak w domu.
Jest to mały budynek, który ma w sobie jakiegoś ducha. Ta szkoła jest dla nas bardzo ważna i po prostu my czujemy się w niej bezpiecznie. Jednak jest to mały budynek, wszyscy się w nim znają i po prostu tutaj to jest nasz drugi dom. I czujemy się tak, jakby ktoś nas wyrzucał z naszego własnego domu.
To nasza szkoła, która ta jest w obecnym budynku, jest najlepsza. I my nie idziemy nic poza nią. To jest po prostu najlepsza.
Myślę, że to jest nasz drugi dom. Ta szkoła nauczyła nas wszelkich wartości patriotycznych, dlatego no, to jest w ogóle niemożliwe, żebyśmy stamtąd odeszli.
Myślisz, że w innym budynku tego nie uda się zrobić, co robicie tutaj teraz?
Myślę, że na pewno nie. Na pewno nabór będzie mniejszy. Nikt nie przyjdzie do szkoły, gdzie była ona przeniesiona i gdzie nie wiadomo, nie będą wiadome jej losy, tak?
U nas po prostu już wytworzyła się taka rodzinna atmosfera i tego po prostu nie da się stworzyć w innej szkole.
Naprawdę nie da się?
No my tak uważamy, że nie.
Ale przecież w młodości siła. Nie w miejscu.
No właśnie też jest coś takiego, że niby szkoły nie tworzy budynek, ale także uczniowie. No ale po prostu my nie przyjmujemy też do wiadomości tego, gdzie nas przenoszą i tamte miejsca nam nie odpowiadają.
W momencie, gdy uczniowie pikietowali przed urzędem, w magistracie odbyło się specjalne posiedzenie Komisji Oświaty. Podczas niej próbowano rozwiać wątpliwości dotyczące planowanych zmian. Te mają na celu przeniesienie od września do budynku 4 LO Szkoły Podstawowej nr 10. Licealiści na razie mają do wyboru 4 propozycje nowych lokalizacji. Każda wiąże się z przeniesieniem do istniejącej już szkoły. Choć jak zaznaczała skarbnik miasta, to nie jest posunięcie ekonomiczne, ale ze względów społecznych najlepsze, bo nie wiąże się z likwidacją. O tym, że nikt nie ma zamiaru likwidować ogólniaka, podkreślał wiceprezydent Andrzej Kacperek.
Uważam, że przeniesienie siedziby czwartego liceum do budynku, w którym w tej chwili mieści się gimnazjum numer 2, jest dla społeczności czwartego liceum szansą na przetrwanie i zachowanie własnego bytu w przyszłości.
Jest to naprawdę szansa dla tej społeczności. Natomiast bardzo mocno chcę podkreślić, nie było i póki co nie mamy zamiaru likwidowania tegoż liceum.
Czy wątpliwości udało się rozwiać? Uczniowie nadal trwają w swoim stanowisku. Jak będzie wyglądać dalszy rozwój wydarzeń? Projekt uchwały dotyczący zmian na mapie piotrkowskiego szkolnictwa najprawdopodobniej poddany zostanie radnym pod dyskusję na najbliższej sesji Rady Miasta.
Dziś od samego rana w Piotrkowie około 40 budynków pozbawiono centralnego ogrzewania. Powód? Awaria na sieci ciepłowniczej. Wszak rozszczelnienie rury zauważono już w miniony piątek, to ze względu na siarczyste mrozy i na szczęście niewielki spadek ciśnienia do naprawy przystąpiono dopiero w środowy poranek. Mieszkańcy z zimnem w mieszkaniach jakoś sobie radzili. Chłód za to przestraszył urzędników z piotrkowskiego starostwa. Dziś klientów nie przyjmowali.
Ciepła w mieszkaniach pozbawionych jest dziś ponad 1000 mieszkańców Piotrkowa. Komunikaty o braku ogrzewania wywieszono na klatkach tak, by mieszkańcy mogli się jakoś na ten czas zabezpieczyć.
Najlepiej było uciec z domu.
Najlepiej było uciec z domu, tak? <laughs> No, nie wiem, idę zobaczyć, jaka temperatura. Jak nie, to uciekam z powrotem.
Przerwa w ogrzewaniu nie tylko dotknęła mieszkańców bloków, ciepło nie było dostarczane i do instytucji znajdujących się w rejonie awarii. Zapowiadanych chłód grzejników przestraszył urzędników ze starostwa powiatowego. Dziś pracował tu tylko portier.
Z powodu awarii ciepłowniczej w mieście starostwo jest nieczynne.
I nic się nie da załatwić?
Nie da się nic załatwić, nikt nie będzie w zimnym siedział.
Zdezorientowani klienci odsyłani byli z kwitkiem.
Ja dziś miałam odebrać dowód rejestracyjny.
Nic pani nie załatwi, nie ma nikogo.
Oj Boże.
Zapraszam jutro od 7:30.
Dziękuję bardzo.
Brak ogrzewania to efekt przystąpienia do naprawy sieci ciepłowniczej. Do jej rozszczelnienia doszło w miniony piątek. Na szczęście ubytek w skorodowanej rurze nie był duży, dlatego z naprawami można było poczekać do środy, gdy w dzień temperatury znacznie wzrosły.
Czekaliśmy na tę temperaturę.
W dużym mrozie nie udałoby się tego zrobić.
Trzeba by było to robić, ale byłoby gorzej na pewno. Większe skutki.
Wtedy mieszkańcy bardziej by to odczuli.
No właśnie, no, pytałem się jakiegoś tu jednego mieszkańca, mówił, ma od południa mieszkanie, na razie mu ciepło.
Po załataniu niewielkiej dziury powstałej w rurze ciepłowniczej przed pracownikami technicznymi najtrudniejsza operacja, czyli rozruch sieci. Ten musi nastąpić stopniowo. Zapowiadana przerwa w ogrzewaniu ma potrwać do późnych godzin nocnych.
Którędy poprowadzony zostanie szlak planowanej drogi ekspresowej S12 Piotrków Dorohusk? Jak na razie każdy z proponowanych korytarzy ekspresówki jest brany pod uwagę. Do wiążących decyzji jeszcze daleka droga. Niemniej jednak w sprawie pojawiły się nowe wątki. Gmina Piotrków przygotowuje swoje stanowisko dotyczące zgody, by szlak S12 przebiegał przez miasto.
Temat budowy drogi ekspresowej S12 powrócił. Powodem jest kolejny etap pracy nad dokumentacją. Teraz firma przygotowująca dla Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad studium techniczno-ekonomiczne poprosiła gminy, przez których tereny przebiegają proponowane korytarze, o wydanie opinii. Ta dotyczyć miała funkcjonalności przejazdów i sieci dróg dojazdowych w mieście do planowanej S12 oraz miała zawierać ocenę, który z wariantów jest najkorzystniejszy. Jak się okazuje, Piotrków mógłby skorzystać, gdyby ekspresówka przebiegała przez miasto.
Jeżeli się pojawia S12, no to spróbujmy, a to są, przypomnę, wrota, to nazywamy wrota na Ukrainę, bo ten ciąg S12 idzie do Dorohuska, dalej na Rowne, do Kijowa. Więc wykorzystajmy to jednocześnie jako fragment naszej infrastruktury wewnętrznej w mieście, jako obwodnica południowa miasta, tak jak mamy powiedzmy dla ciężkiego ruchu ulicę Trybunalską, czyli dzisiaj S8.
Droga S12 w wariancie przebiegającym przez miasto pomogłaby wyprowadzić ruch tranzytowy z centrum. Wystarczyłoby, aby gmina wybudowała brakujący fragment obwodnicy wschodniej od istniejącego odcinka miast partnerskich do oczyszczalni ścieków przy Podolu i połączenia ją z S12. Możliwe jest to jednak w momencie, kiedy Generalna Dyrekcja przychyli się do wniosku gminy Piotrków o budowę węzła na wysokości oczyszczalni, który obecnie nie jest planowany. Jeśli go nie będzie, o zgodzie na S12 w mieście nie ma mowy.
W takim układzie przebieg tej drogi jest przez tereny Piotrkowa niezasadny. Nie ma żadnego uzasadnienia, żeby w takim układzie przez tereny Piotrkowa ta droga przebiegała.
Opinie i propozycje zmian na szlaku S12 to jeszcze niewiążące decyzje. Na to trzeba jeszcze poczekać. Ile? Tego nie wiadomo. Z uwagą dyskusji o szlaku ekspresówki przysłuchują się mieszkańcy oraz radni z osiedla Wronia, przez które miałaby przebiegać droga.
Z punktu widzenia społeczności mieszkającej tam, to wariant numer 1, czyli wariant niebieski, wariant numer 2, czyli wariant brązowy, był niekorzystny dla mieszkańców ulicy Wroniej, ulicy Roosevelta, ponieważ jest tam bardzo dużo osób, którym by to przeszkadzało pod względem akustycznym i pod względem ewentualnych zanieczyszczeń.
Miasto nie tylko domagać się będzie, by w projekcie ujęto budowę węzła przy oczyszczalni, ale i optować będzie za budową na węźle Rokrzyce zjazdu na S12 z kierunku Katowic.
Na czym polega praca policjantów? Gdzie trafiają telefoniczne zgłoszenia przestępstw i wypadków? Co dzieje się z osobami aresztowanymi oraz z czego składa się podstawowe wyposażenie policjanta idącego na akcję? Na te pytania podczas wtorkowego spotkania na komendzie najmłodszym odpowiadali policjanci. Bezpieczne ferie z policją to już tradycyjna akcja organizowana w czasie zimowej przerwy.
Podczas takiej niecodziennej wizyty w piotrkowskiej komendzie policji maluchy spędzające ferie na świetlicach szkolnych mogły nie tylko dowiedzieć się, do czego służy policyjna pałka typu tonfa lub z czego składa się zestaw ochraniaczy policjanta. Samemu na własnej skórze można było przekonać się, czy taki sprzęt jest wygodny.
Nie? Policjant musi czasami takie rzeczy po prostu na sobie dźwigać, żeby mógł bezpiecznie wykonywać swoje czynności służbowe.
To jest ciężkie strasznie.
Nie możesz tego udźwignąć?
Troszkę.
Nie mniejszym zainteresowaniem podczas pokazu sprzętu policyjnego cieszyły się kajdanki. Policjanci wyjaśniali, że ten dość niepozorny sprzęt nie tylko pomaga im w ujęciu przestępców.
Transportować taką osobę jest bardzo łatwo. Wystarczy podnieść ręce do tyłu. Co możesz zrobić teraz? Nic, zobacz. A ja mogę wszystko. Mogę sobie nawet głowę zwrócić w ten sposób. Widzisz? Nic nie możesz zrobić. Ja trzymając jednym palcem mogę się obracać dookoła. Na tym to polega.
Naprawdę jak tak policjant pochyli, to naprawdę to bardzo boli. Nie można nic zrobić.
Na tym nie koniec wizyty u piotrkowskich policjantów. Stróże prawa pokazali maluchom, jak wygląda pokój dyżurnego policji oraz areszt, do którego trafiają podejrzani o popełnienie przestępstwa. Po takim zwiedzaniu przyszedł czas na sprawdzenie dziecięcej wiedzy o bezpieczeństwie. Pytania choćby dotyczące zasad przechodzenia przez ulicę, jak widać, nie były trudne.
Trzeba być ostrożnym na pasach, trzeba sprawdzić w lewo, w prawo, jeszcze raz w lewo. Musi być zielone światło na sygnalizacji świetlnej.
Takie spotkania na komendzie to nie tylko budowanie zaufania do stróży prawa. Mogą one zaowocować na przyszłość, mówią policjanci.
Jak każde dziecko, prawie że każde zapytane, kim chciałoby zostać, odpowiada błyskawicznie: policjantem.
Czyli to taki mały werbunek do policji?
No, można to tak powiedzieć. Dzieci im więcej oglądają, tym bardziej są otwarte na pracę policjanta.
Ja będę policjantem.
Naprawdę?
Tak.
A nie boisz się zostać nim?
Nie.
Przecież to trudny zawód.
Ale ja się nie boję.
Wizytę w policji zakończyła nie lada gratka. Przejażdżka policyjnym radiowozem po placu komendy.
Motocykl, sprzęt policyjny i kącik daktyloskopijny to atrakcje, jakie policjanci przygotowali podczas poniedziałkowego spotkania zorganizowanego w holu Piotrkowskiego Kina. Maluchy tutaj, podobnie jak podczas wizyty w komendzie, mogły sprawdzić, jak działają policyjne kajdanki, czy przymierzyć ochraniacze, kask, czy też kamizelkę kuloodporną.
Być policjantem, ochroniarzem to też ciekawe zajęcie.
Naprawdę?
Tak. Szczerze, broni się sklepów różnych,
Ważnych rzeczy w muzeach, to bardzo dobrze, że powstała taka organizacja Policja.
A ten sprzęt wygodny?
Trochę ciężki tutaj, trochę boli, ale da się nosić.
Wygodnie w takich kajdankach?
No nie, piją trochę i ciężkie są.
I chyba niewygodnie się chodzi.
No, trzeba powoli uważać, żeby się nie wywrócić.
Czyli przestępcy nie mają lekkiego życia.
Nie. Nie mają, ciężko, a szczególnie w takich kajdankach.
Jednak podczas festynu z policją największym zainteresowaniem wśród maluchów cieszył się kącik, gdzie można było odcisnąć swoje linie papilarne. Tutaj nie tylko można było poznać techniki ich odciskania. Policjanci dzieciom tłumaczyli, dlaczego linie papilarne są tak ważne dla policyjnych śledczych.
Prezentuję dzieciakom ślad, jak się pobiera ślad linii papilarnych. Każdy musi wiedzieć, że każda osoba ma indywidualne ślady linii papilarnych, nie ma dwóch osób o identycznych śladach linii papilarnych. Dla dzieci jest to bardzo duża atrakcja. Nawet nie wiedzą, że każdy dotykając czegoś zostawia swój ślad.
I dzisiaj tutaj można zobaczyć, jak wyglądają linie papilarne.
Tak, można zobaczyć, jak się pobiera od osoby ślady linii papilarnych, jak danej osoby wyglądają ślady linii papilarnych. Także to jest to dla dzieci na pewno duża frajda, duża zabawa.
Policjanci przygotowali też kącik plastyczny. Maluchy na obrazkach pokazywały najczęstsze sytuacje, w których trzeba zwrócić szczególną uwagę na własne bezpieczeństwo. Podczas tegorocznych ferii zimowych z policją spędziło je ponad 200 dzieci z Piotrkowa.
Świetna gra aktorska oraz plejada teatralnych lalek i kukiełek, do tego świetny tekst i muzyka. To przepis na niezapomniane dziecięce wrażenia podczas spektaklu teatralnego. Tych składników nie zabrakło i dziś podczas ostatniego spotkania z teatrem w ramach ferii zimowych organizowanych przez Miejski Ośrodek Kultury.
Tym razem sceneria nie tylko za oknem była naprawdę zimowa. Opowieść przeniosła najmłodszych widzów do krainy Królowej Śniegu.
Jest to bajka przede wszystkim o przyjaźni. Dlatego ta bajka, bo jest to bajka mądra, bo jest to bajka fajna, bo jest to historia, która naszym dzieciakom daje coś ważnego, tak mi się wydaje. Oprócz tego, że się chichrają z rozbójniczki, tak, <laughs> która daje się związać, oprócz tego, że z durnowatego małego renifera się chichrają, to jednak staramy się im przekazać ważne wartości.
Spektakl wzbogacono rytmicznymi piosenkami, które rozbawiły publiczność równie mocno co perypetie bohaterów. Główne role zagrały kolorowe lalki oraz sympatyczne mapety. W rolę Królowej Śniegu czy zabawnej rozbójniczki wcielili się aktorzy i to oni zdobyli serca młodej publiczności.
No rozbójniczka.
Dlaczego?
No fajnie śpiewała, no po prostu.
Bo rozbójnica była śmieszna i ja lubię właśnie takie śmieszne postacie, bo można się przy nich fajnie śmiać, no fajnie czuć.
Co takiego robiła rozbójnica, że była taka śmieszna?
No tańczyła fajnie. <laughs>
Spektakl Gerda i Kaj był ostatnim spotkaniem z teatrem zorganizowanym w ramach ferii zimowych z Miejskim Ośrodkiem Kultury.
O najważniejszych wydarzeniach sportowych minionego tygodnia już za chwilę oczywiście w magazynie sportowym, a dziś w naszym serwisie to wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Ważne zwycięstwo w świetnym stylu odnieśli koszykarze Piotrkowskiego Uczniowskiego Międzyszkolnego Klubu Sportowego Piotrkowia. W 17. kolejce drugiej ligi podopieczni trenera Piotra Piątkowskiego pokonali 96-72 KKS Mickiewicz Romus Katowice. Tak naprawdę tylko pierwsza kwarta była wyrównanym widowiskiem. W drugiej odsłonie tego spotkania piotrkowianie wyraźnie odskoczyli swoim rywalom. Była to zasługa konsekwentnej gry zarówno w ataku, jak i w obronie. Pierwsza połowa zakończyła się wynikiem 52-32. Nie inaczej było po przerwie. W trzeciej kwarcie Piotrkowia utrzymywała bezpieczną przewagę, natomiast w ostatniej części meczu piotrkowianie zdeklasowali rywala. Momentami obydwie drużyny dzieliła różnica 30 punktów. Ostatecznie Piotrkowia pokonała Katowiczan 96-72.
Gramy strasznie nierówno w każdym meczu, bo praktycznie są momenty dobrej gry. Niestety więcej chyba jest tych momentów słabej gry i takiej słabszej postawy zawodników, skoro tak przegrywamy. No bardzo chcieliśmy dzisiaj wygrać. Mówiłem w tym wywiadzie właśnie ostatnim naszym, że będziemy pracowali nad obroną. Pracowaliśmy w Jaworznie, już nam to bardzo ładnie wyszło, tylko końcówka meczu niestety w ataku nam nie wyszła i skuteczność osobistych. Natomiast tutaj już nam się to udało zrobić i można powiedzieć, że zniszczyliśmy przeciwnika.
Tak okazałe zwycięstwo z pewnością podbuduje morale zespołu, który do tej pory wygrał zaledwie 3 spotkania.
Staramy się jak możemy, pracujemy mocno na treningach. Pierwsza połowa, czyli pierwsza runda nie poszła nam najlepiej niestety. Ale w tej rundzie powoli udowadniamy, że jesteśmy już na tej formie, którą chcemy osiągnąć. Pokazaliśmy już to w meczu w Jaworznie. Minimalnie nam zabrakło, żeby wygrać ten mecz.
No, ale po tym meczu udowodniliśmy, że jesteśmy mocni i staramy się <clears throat> jak najdalej zajść.
Pomimo wyraźnego zwycięstwa Piotrkowia wciąż znajduje się na ostatnim miejscu w tabeli i do końca będzie musiała walczyć o utrzymanie w drugiej lidze. Na czele wciąż utrzymuje się WKS Śląsk Wrocław. Tuż za nim znajduje się BM Węgiel Stal Ostrów Wielkopolski i to właśnie ten zespół będzie rywalem Piotrkowian w następnej kolejce, która zostanie rozegrana 11 lutego. 13 zespołów reprezentujących wszystkie powiaty okręgu piotrkowskiego uczestniczyło w 19. już turnieju o Puchar Honorowego Prezesa Okręgowego Związku Piłki Nożnej w Piotrkowie Włodzimierza Motyki. O zwycięstwo walczyli 13-letni piłkarze z takich miast jak Radomsko, Piotrków, Tomaszów czy Bełchatów. I to zespół z tego ostatniego miasta był faworytem turnieju.
To jest taki przegląd w całym okręgu, w tym kategorii wiekowej, jaki potencjał posiadamy. Ja powiem szczerze, że jestem zachwycony poziomem, już w jakimś sensie, może słowo dużo, wyszkolenie, ale umiejętności niektórych zawodników są już niemałe, można powiedzieć. Poza tym widać nawet, że przygotowanie tych zawodników, przecież ten turniej trwa od rana, jest godzina prawie 17, no 17:15, a oni jeszcze wytrzymują.
Bardzo istotny jest dla nas ten turniej, zresztą 19 już, spotykamy się co roku, ale najważniejsze jest właśnie to, że podczas tego turnieju już 19 raz Okręgowy Związek Piłki Nożnej może wręczyć klubom pracującym z młodzieżą sprzęt sportowy. My zdajemy sobie z tego sprawę, jak ciężka jest w chwili obecnej sytuacja ekonomiczna klubów, dlatego też środki, które trafiają do nas z transferów, staramy się przeznaczyć na zakup sprzętu sportowego, który wraca z powrotem właśnie do klubów, które prowadzą pracę z najmłodszymi.
GKS Bełchatów nie sprostał jednak oczekiwaniom, co wykorzystali piłkarze Uczniowskiego Klubu Sportowego Piotrkowia, którzy w fazie finałowej wygrali 4 z 5 spotkań, tracąc przy tym zaledwie 2 bramki.
No nie byliśmy faworytem, byliśmy młodsi o rok, bo tutaj rocznik 9-9 większość. No nie wiem, no udało się, dobrze było. Nie byliśmy faworytami, ale i zaskoczyliśmy wszystkich.
Łącznie z własnym sztabem szkoleniowym, którego przedstawiciele podkreślają, że to efekt ciężkiej pracy.
Zaczęliśmy ponad 3 lata temu praktycznie od niczego. Chłopcy w tej chwili naprawdę z roku na rok te postępy są coraz większe i mam nadzieję, że przyniesie to jakieś dobre owoce na przyszłość.
Drugie miejsce zajęła inna piotrkowska drużyna Polonia, zaś na trzecim stopniu podium stanęli piłkarze WKS Kawaleria Tomaszów Mazowiecki.
Organizatorzy przyznali także nagrody indywidualne. Najlepszym strzelcem turnieju został Bartłomiej Zieliński. Zawodnik GKS-u Bełchatów strzelił 6 bramek. Tytuł najlepszego bramkarza otrzymał Kuba Gwadera z KS Paradyż. Zaś najlepszym zawodnikiem turnieju został Bartłomiej Klinicki z piotrkowskiej Polonii. Tradycyjnie już po turnieju wszystkie kluby pracujące z młodzieżą otrzymały od organizatorów sprzęt sportowy. Piotrkowski Okręgowy Związek Piłki Nożnej jest jedyną tego typu jednostką w kraju, która na taką skalę wspiera młodych piłkarzy. Sprzęt powędrował bowiem aż do 57 klubów. W ubiegły czwartek na sali Relaks Ośrodka Sportu i Rekreacji rozegrano turniej międzyosiedlowej piłki nożnej rocznik 1996. Naprzeciw siebie stanęły silne drużyny. Niejednokrotnie akcja, jaka rozegrała się na boisku, świadczyła o wysokim poziomie początkujących piłkarzy. W ostatecznej walce o miano najlepszej stanęły naprzeciwko siebie drużyny z osiedla Sulejowska, Przyszłość Litewska oraz reprezentacja osiedla Słowackiego Północ. Walka o laur zwycięstwa była zacięta, jednak wygranej łatwo nie oddali swoim rywalom zawodnicy reprezentujący osiedle Słowackiego Północ. To się opłaciło. W efekcie to oni stanęli na podium.
Bardzo fajnie, przyjemnie. Była miła atmosfera, nie było żadnych sprzeczek takich, dało się pograć.
A jak konkurencja?
No, na wysokim poziomie był tylko ten mecz finałowy, bo w sumie w grupie wyszliśmy z pierwszego miejsca. Wszystkie mecze wygrane, bez większych problemów były.
Trzecie miejsce zajęła drużyna reprezentująca osiedle Sulejowska, a drugie ekipa piłkarzy z osiedla Przyszłość. Walka nie tylko była zacięta, sędzia ocenił ją jako przykładową grę na zasadach fair play. Ale nie tylko. W ocenie ekspertów od piłki nożnej obserwujących spotkanie, część z zawodników bardzo dobrze rokuje.
Tak, my w związku z tym, że prowadzimy później wśród osób dojrzałych, dorosłych, amatorską halową ligę piłki nożnej, to w jakiś sposób przygotowujemy sobie potencjał do tych rozgrywek, a ci, którzy z różnych względów, z braku czasu, nie wiem, możliwości, nie grają w klubach, mają możliwość pielęgnowania swojego talentu i rozwijania swoich zainteresowań w piłce. Także to, co tutaj się dzieje, jest elementem selekcji, naboru do przyszłej rozgrywek amatorskiej halowej.
W czasie tegorocznych ferii na hali Relaks 9 lutego rozegrana zostanie kolejna kolejka turnieju piłki nożnej dzikich drużyn rocznika 1999 i młodsi o godzinie 10.